Witam Was bardzo serdecznie w odcinku zerowym mojego tutoriala do ComputerCrafta. Dzisiaj sobie porozmawiamy o rzeczach podstawowych, ale za to bardzo, bardzo ważnych. No i właśnie, przede wszystkim osoby, które potrafią już programować w różnych językach programowania, albo przynajmniej jakimś jednym, nie wiem, czy to będzie C plus plus, Java, czy to będzie P H P, Python, Delphi, cokolwiek, najprawdopodobniej nie będą musiały oglądać pierwszych trzech, czterech odcinków, tylko e, mogą już same zacząć się uczyć, tak jakby programować w ComputerCrafcie. E, lub poczekać po prostu na jakieś już konkretne przykłady programów, które będą w kolejnych dopiero odcinkach. Ale jeszcze słowem wstępu, na samym początku, póki jeszcze mnie wszyscy słuchają, e, została wydana wersja beta dwa mojego kwinto Pack Installera. W niej są różne ważne zmiany i dodatki. Można ją pobrać będzie z każdego opisu do następnego mojego filmu z Minecrafta, czyli pod każdym następnym moim filmem z Minecrafta gdzieś tam w opisie, jak rozwiniecie go, to będzie link i instrukcja instalacji mojego modpack installera. Dodatkowo ważna rzecz dla osób, które były ciekawe, jest projekt na SourceForge'u, czyli kwinto mod pack installer, też będzie link oczywiście w każdym opisie i tam jest bardzo ważny folder beta source code, czyli po prostu tam umieszczać będę kody źródłowe mojego kwinto mod pack installera, czyli jak ktoś chce się przekonać, że nie ma keyloggera, niech to zrobi, niech sobie zajrzy w kod, niech sobie tam popatrzy, jak pewne rzeczy rozwiązałem. Oficjalna licencja to jest Open Source G P L wersja trzy, czyli można sobie edytować, dodawać swoje rzeczy do kodu i potem udostępniać. Dobrze, a teraz przechodzimy już do ComputerCrafta. Po pierwsze, przydatne linki. Przydatne linki odnośnie programowaniu w Lua i ComputerCrafcie ogólnie będą również w opisie tego filmu. No jako że to są linki dotyczące bezpośrednio tematu tego odcinka, także one będą na, zawsze na górze, więc się nie martwcie, że tam na górze będę wpierniczał ten mój modpack, żeby wszyscy go pobierali, tylko na górze będzie to, co najważniejsze, czyli po pierwsze Learn LUA in fifteen minutes. To jest bardzo dobry tutorial dla ludzi, którzy w czymś już programowali, tak jak wspomniałem. W C plus plus, Javie, Pythonie, nieważne. W P H P nawet, nawet P H P to by było nawet dobre rozwiązanie w tym przypadku. Czy Delphi, to też by było dobre rozwiązanie, bo nie ma klamerek, tylko jest do i end. W każdym razie, jeśli czymś już programowałeś, napisałeś kilka programów, Co, coś tam czujesz, o co chodzi w strukturalnym pisaniu aplikacji, bo tutaj obiektowość tak, no też istnieje, bo tam jak się potem zaraz dowiemy w A P I, to, to tak jak A P I są tak jakby metodami, yy, są tak jakby obiektami ze zbiorem różnych metod. No ale generalnie, e, jeśli już programowałeś, to wystarczy, że wejdziesz w ten link, czyli tam Learn Lua in fifteen minutes, e, i sobie to przejrzysz, bo tutaj po prostu są wyszczególnione wszystkie zmiany, wszystkie różnice z innymi językami programowania. I to jest najistotniejsze, czyli jak mamy dwa takie nawiasy, to mamy multiline comment, czyli komentarze wieloliniowe. W C plus plusie mamy ukośnik i gwiazdkę, a kończy się gwiazdką ukośnikiem. A tutaj mamy dwa razy tak i lewe nawiasy kwadratowe i dwa razy kreseczka i prawe nawiasy kwadratowe. E, variable, czyli zmienne, nie mają typów, bo są to typy dynamiczne, e, dynamicznie lokowane, więc nie piszemy int, nie piszemy string, nie piszemy char, tylko po prostu piszemy nazwę zmiennej. To jest podobieństwo do P H P na przykład, czy tam Pythona w pewnym sensie. E, jak mamy blok yy, pętli, to nie mamy klamerek, tylko mamy początek do, koniec end. A cała reszta taka sama. No, nie ma plus plus, nie ma plus równa się. Czyli jak chcemy zwiększyć wartość o jeden, to nie napiszemy plus plus, nie napiszemy plus, plus równa się jeden, tylko musimy jednak napisać jeszcze raz nazwę zmiennej plus jeden. Ehm, także no to jest, ja wiem, do ogarnięcia faktycznie w piętnaście minut, bo to jest tylko i wyłącznie się przestawić, a nawet nie trzeba tego czytać jakoś bardzo, tylko już w trakcie programowania sobie po prostu zerkać na tą stronę. To jest ważne, bo niektórzy to się próbują nauczyć programowania na pamięć. Tak zauważyłem. Kiedyś parę lat temu czytali jakieś książki do JavaScripta, coś tam, tam była grubość tego nie wiadomo jaka. A prawda jest taka, że uczysz się programować, pisząc coś. I jak na pewnym momencie natrafiasz na jakiś problem, chcesz coś zrobić, to używasz gogli, używasz książki i szukasz tego. Natomiast nie ma sensu przed rozpoczęciem programowania czytać nie wiadomo ile podręczników, bo to jest strata czasu po prostu. No i tak mniej więcej wygląda Lua. Kolejne ważne linki to jest Getting Started z ComputerCraft. Tutaj mamy coś takiego jak podstawy, tutoriale Direwolfa, programowanie, jak to, Turtle to był ten żółwi, wiki, bardzo ważna rzecz, z której będziemy bardzo dużo korzystać. Lua Reference Manual to nieciekawe, Official Lua Tutorial to też średnio, chyba że cię tam interesuje coś. No i Learn Lua piętnaście, fifteen minutes, no to już wam pokazałem. No i teraz A P Is.
Cały czas tutaj to, co ja mówię, to generalnie dotyczy osób, które e, już coś potrafią. Na koniec powiem do tych, co nic nie potrafią w programowaniu. Nic nigdy nie programowały i chciałyby to zacząć od zera. Ale najpierw jeszcze skończmy z tymi, co mogliby już za dosłownie pięć minut zacząć coś pisać. Także tak. Eee, tak jak mieliśmy w C plus plusie headery, nagłówki, jak mamy tam w Javie importy, jak mamy w Pythonie chyba też importy, jak mamy w C Sharpie jakieś tam biblioteki systemowe, namespace'y, no nieważne. Tak samo w Computercrafcie, który jest oparty na Lua, czyli składnia jest Lua i tak dalej, mamy również A P Is. A P Is, czyli takie rozszerzenia, Application Programming Interface. O, dokładnie to jakiś programowalny y, interfejs aplikacji, mm, tak mówiąc szczerze. No i teraz tak, tu jest dokładny na wiki, bo nie ma sensu tego patrzeć w Minecrafcie. W ogóle nie będziemy programować w Minecrafcie, będziemy programować normalnie w desktopie, w, na naszym komputerku zwykłym, stacjonarnym, nie w Minecrafcie, że tym, w tym będziemy wpisywać w tym małym okienku. Nie, będziemy używać jakiegoś edytora, na przykład Notepad plus plus lub specjalnego edytora, o którym zaraz powiem na koniec, jak już będę kierował słowa do osób, które zaczynają. Reszta powinna być w stanie wygoglować takie rzeczy, bo tam wpisać nam, nie wiem, edytor ComputerCraft w Google i już coś tam się pojawi. W każdym razie mamy A P Is, czyli Application Programming Interface. No i tutaj mamy, jak widać, I O, czyli wejście, wyjście. Mamy term, czyli terminal. Mamy text utils, czyli coś do wyświetlania tekstów. Mamy turtle nasze, czyli do sterowania tymi całymi żółwiami, które są dodane. Nawet G P S, czyli pewnie koordynaty, gdzie tam coś tam jest na mapie w Minecrafcie. Dysk, no pewnie jest dysk, stacja dysków i można jakoś zapisywać nasze programy i je przenosić. E, kolory, czyli coś tam możemy kolorować w tej konsoli i tak dalej. Mm, peripheral, czyli no dostęp do jakichś, nie wiem, co tam może być. Drukarki może są, nie wiadomo, jeszcze tego akurat nie zgłębiałem się. Redstone A P I, to jest ciekawe A P I, bo się bardzo przydaje. Czyli generuje, na przykład można napisać metodę, która będzie generować z której strony komputera ileś tam impulsów w jakimś tam odstępie czasu redstone'a, albo będzie sprawdzać, czy dostaje te impulsy. No shell, no to tam ten stringi, no to też wiadomo, to są do ciągów tekstowych, H T T P to pewnie jakaś komunikacja między komputerami, taka sieć Minecrafta, e, kom-, internetowa. E, także A P I są najważniejsze. Jak ogarniecie Lua w piętnaście minut, ogarniecie A P I plus A P I jakiegoś modyfikacji, nie wiem, tam sensory na przykład są, tak? ComputerCraft Sensors. To ono też na pewno ma swoje A P I, czyli tam zbiór metod, które są, no nie wiem, jak mamy terminal, Kliknę na przykład, oto terminal, mamy wszystko wypisane. Write, write text on the screen, czyli wydrukowuje nam tekst na ekranie. Clear, czyści nam ekran. Clear line, czyści tylko e, linię, gdzie jest kursor. E, no, position możemy ustawiać kursora, że ma być w lewym górnym ekranie, rogu ekranu. Wszystko jest. Na pewno to samo jest we wszystkich dodatkach do ComputerCrafta, czyli tak jak mówię, sensorach i tak dalej. Wystarczy wejść na konkretne wiki tylko konkretnego dodatku i można pisać programy. Pisać programy oczywiście, no, najprościej jest strukturalnie, no. Ja tutaj chyba nie będę w tym tutorialu w ogóle poza to wychodził, nawet jeżeli jest możliwe napisanie czegoś obiektowo w Lua. Nie wiem tego nawet, więc nie będę się w tym kwestii mądrzył. No i ostatnią rzeczą, bo już teraz przechodzimy do spraw związanych z osobami, które nigdy w życiu nie, nie programowały. Eee, teraz są dwie rzeczy. Można pisać programy w okienku Minecrafta, tam wpisywać help, wyświetlać, jakie są metody w danym A P I. Tylko że to jest bardzo niewygodne. Jak widać tutaj wystarczy wejść sobie do przeglądarki, kliknąć zakładkę tom, zakładkę tom, szybko przeskakujemy, zminimalizować, zmaksymalizować, leciutko to się robi. No bo to jest jednak Windows tam, jak, jakby go nie hejtować, jest dobry. Ehm. I teraz tak, wszystkie programy będziemy pisać właśnie w normalnym desktopie. To jest Notepad plus plus, może być do tego użyty edytor tekstu. Potem można wybrać format Lua, albo nawet jest coś jeszcze dużo, dużo lepszego, stworzone przez Polaka, Radka sześćset sześć, link będzie też w opisie do filmu. Lua Editor for ComputerCraft. Jak już tutaj może widać, może nie widać na tym filmie, gdy wciśniemy kropkę, na przykład wybieramy sobie A P I, term, po nim wciskamy tą kropkę, która jest znana i z C plus plus, i z Java, i ze wszystkiego. Operator wyłuskania metod z tam obiektu. Klikamy tą kropkę. Pojawiają nam się wszystkie z ComputerCrafta rzeczy, czyli w przypadku terma pole, pojawi nam się write line, tak dalej. Także to jest, nam szalenie ułatwia mm, proces tworzenia programów. Problem jest taki, że ten program jest średnio w tej chwili wspierany i nie wiem, czy ma aktualną bazę wszystkich tych metod. Ale to powinno zdecydowanie ułatwić pisanie początkującym. Ale też i zaawansowanym, którzy na przykład nie chcą klikać po tutorialach, tylko od razu chcą mieć podpowiedź, no bo akurat IntelliSense, czyli coś, co jest w wizualu i podpowiada tekst do autocompletion code, mm, bardzo pomaga, no bo nie trzeba szukać wszystkiego zawsze. No i to jest ten specjalny edytor. I teraz ostatnia bardzo ważna sprawa. Mam nadzieję, że wszyscy tego słuchają do końca, bo jak ktoś to ominie, to ja mówię. Potem w komentarzach nie będę tego przez następnych dziesięć odcinków powtarzał. To jest istotna rzecz w tym momencie. Jak mm, przenieść coś napisane w takim programie, programie w Windowsie, do ComputerCrafta. Jak przenieść do ComputerCrafta? Wchodzimy do folderu Minecraft. W moim przypadku to jest Multi-M C, bo korzystam z wielu Minecraftów. Ale może to być appdata, procent appdata, procent i tam będzie roaming i, i .minecraft. Gdy już jesteśmy w folderze Minecrafta, otwieramy folder Saves, wybieramy um, ComputerCraft i potem komputer. No i mamy tutaj folder o numerze zero, czyli pierwszy komputer. I teraz tak, jak warto, co warto zrobić, taki protip, jak y, łatwo rozpoznać, który to jest komputer. Jeżeli mamy tych komputerów na tam naćkane już dziesięć na przykład na naszym save'ie, albo w ogóle wśród innych też y, save'ów, no to po pierwsze mamy last I D T X T, w którym wyświetla się I D ostatnio używanego komputera, czyli na przykład coś zrobiliśmy na komputerze, który tam stoi pod drzewem na naszej mapie, wyszliśmy z Minecrafta, to jeżeli otworzymy last I D T X T, to tutaj będzie numerek tego komputera, z którego ostatnio korzystaliśmy. No ja mam tylko jeden, więc to jest zero. Druga sprawa, możemy po prostu stworzyć byle jaki mm, plik editem, na przykład ja stworzyłem sobie coś tam, może być coś tam jeden, coś tam dwa i już wiemy, że ten komputer ma taki numer, ten komputer ma taki numer. E, I teraz tak, jak już nie trudno się w tym momencie domyślić, wystarczy zapisać dany kod napisany w Lua Editorze albo w Notepad plus plus, gdziekolwiek na swoim dysku, mm, skasować jego rozszerzenie, czy tam T X T powinno być, no to tam skasować je i przekopiować do mm, komputer i zero na przykład, do tego, do tego komputera, którego chcemy. Wkleić tutaj. Jak uruchomimy Minecrafta, nasz program będzie na liście programów w Minecrafcie. E, dobrze, więc ten odcinek generalnie tak. Wszystkim, którzy chcą oglądać następne odcinki, polecam pobrać Lua Editor, bo pewnie z niego będziemy korzystać. Nawet jestem praktycznie pewien, że będziemy z niego korzystać, bo Notepad plus plus ma wsparcie Luy, ale nie ma wsparcia oczywiście ComputerCrafta. Dlatego pobierzcie ten Lua Editor Alpha z opisu. No oczywiście Kwintopaka albo ewentualnie w inny sposób pozyskajcie ComputerCrafta. No i tam za jutro najprawdopodobniej napiszemy pierwszy program wyjątkowo w Minecrafcie, żeby was zaznajomić z konsolą, która jest w Minecrafcie. Natomiast już kolejne odcinki będą w desktopie, w tym edytorze. No i to jest chyba wszystko, co chciałem powiedzieć w tej kwestii.
No, czy to będzie trudne dla osób początkujących? No, <laughs> składnia może być, znaczy ogólna idea programowania. Będziemy to robić strukturalnie, czyli linijka po linijce. Trzeba sobie wyobrazić to w ten sposób, że każda linijka to jest jakiś krok, tak? Pierwsza linijka to jest pierwszy krok. W pierwszym kroku na przykład drukujemy napis. Druga linijka to jest drugi krok. W drugim kroku możemy go na przykład skasować. W trzecim kroku możemy, czyli w trzeciej linijce wydrukować jakiś inny napis. W czwartej linijce można wywołać jakąś funkcję. I tak dalej. A funkcja działa na takiej samej, samej zasadzie jak w matematyce. Czyli jak na przykład mieliście funkcję f od x, która tam na płaszczyźnie kartezjańskiej rysowała jakiś wykres, powiedzmy, nie wiem, jakąś funkcję kwadratową albo zwykłą, liniową, dobra, bo to różni ludzie tam powiedzmy, że z podstawówki też, no to jakąś liniową, nie wiem, x plus dwa, f od x równa się x plus dwa, no to to jest to samo w, w programowaniu, że macie funkcję, która ma jakiś argument, powiedzmy x, i ona w środku na przykład ma komendę wydrukuj ten x, czyli to by wyglądało w ten sposób, że funkcja f od x wydrukowuje nam konkretny x na ekranie. No i to tak mniej więcej by było. Dobrze, więc dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach.